Cześć, siemano, witam na kanale Gamer na Rybach, ja jestem Tachowy i witam Cię w kolejnym pack openingu kart Pokemon. Dzisiaj do otworzenia mamy pakiecik 7 TwilightMasquerade, 3 Temporal Forces, także lecimy z tematem. W kwestii konkursu ostatniego odcinka, wyników serdecznie gratuluję obojgu zwycięzców. Paczuchy do Was poleciały, także mam nadzieję, że podzielicie się na Discordzie swoimi dropami. Oczywiście wszystkich pozostałych też zachęcam do wejścia na Discorda. A teraz co mordy, lecimy z tematem i otwieramy paki. Zaczniemy sobie od troszkę starszego dodatku. Zobaczymy, co tam Temporalek będzie dla nas miał. Basic Energy, Victini, Bronzor, Mudbray, Gastly, Great Tusk, Delcatty, Explorer Guidance, Golett w rewersie, Litten w rewersie i Dunsparce Holo. Drugi paczek Holo, Rockruff, Litten, Shroomish, Lickitung. O, chyba coś, myślałem, że się złączyły karty. Electivire, Cinccino, Sableye, Iron Thorns w rewersie. O, proszę, Minccino, ładnie, fajna karteczka. Nie wiem, czy jej nie mam. No i Feraligatr w holo. Wydaje mi się, że mam już to Minccino, ale mogę się mylić. No i lecimy z ostatnim paczkiem. Finizen, Dunsparce, Snom, Pikachu, Iron Hands, Morty's Conviction, Shiftry, Snom w rewersie, Reuniclus w rewersie, o, Iron Bundler, EX, drugi paczek. Dobra. To by było, jeśli chodzi o Temporal Forces. Zobaczymy, co ciekawego poleci nam z Twilighta, bo tutaj jestem ciekaw, czy coś nam sypnie. Mordeczko, jeśli jesteś nowy na tym kanale, oczywiście zostaw suba, zostaw lajka, zostaw komentarz. Mnie będzie miło, dla ciebie to sekunda. No i co? Zabieramy się za Twilighta. Może to będzie szczęśliwa siódemka. Czemu nie? Zobaczymy, jak posypie. Ciach. Przydałyby się jakieś fajne karty, żeby coś ciekawego sypnęło. Basic Energy, Ducklett, Ninetales, Trevenant, Emolga, Heracross, Palafin, Handheld Fan, Mamy Boomerang Energy w rewersie, mamy Chimecho w rewersie, a i jest Blissey EX. Proszę bardzo. Pierwsza karcioszka. Start dobry. Start dobry, ale czy na tyle dobry, żeby wydropić tutaj Greninja? Kodzik dla Was. Basic Energy, Poliwag, Aipom, Darumaka, Corphish, Glalie, Ogre Mask, Probopass, Reverse Whirlpil, Chandelure drugi, Heatran. Niestety, ja już chciałem w drop odłożyć. Zachłanny dropu. Kodzik dla Was. Ciach, ciach. Basic Energy, Volbeat, Goldeen, Sandygast, Dreepy, Bellibolt, Hassel, Poliwrath, Farfetch w reversie, Probopass, proszę bardzo. Illustration. Fajnie, podoba mi się. Kolejny, no i Arcanine Hisuański w holo. Jest dobrze, jest dobrze, fajnie sypie. Basic Energy. Grookey, Helioptile, Vincent, Łysy z Brothers, znaczy z tej strony tam, Heracross, Love Ball, Glimmora, Grookey w reversie, Ninetales w reversie, no i Froslass Holo. Oczywiście karcioszki nabyłem na stronie pokeshop.pl, która jest oficjalnym partnerem mojego kanału. Z kodem OKOŃ na stronie masz 5% rabatu na cały asortyment, także zachęcam do zakupów. Basic Energy, Phantump, Slugma, Swirlix, Tadbulb, Handheld Fan, Morpeko, Conkeldurr, Drakloak w reversie, Flabebe, Ogerpon EX, nie najgorzej, oż ty, Basic Energy, Łysy, Glimet, Żyrandol, Poltergeist, Snorek, patrz, masz brata, Morpeko, Karmin, Venipede, o, Sunflora, dzień dobry. Witamy Sunflorę na pokładzie i Ogerponik w holo. Naprawdę dobrze sypie, podoba mi się to.
No i co, moi drodzy, ostatni boosterek. Jeszcze raz zachęcam Was do wejścia na Discorda, ponieważ biorąc udział w konkursach najłatwiej tam jest się skontaktować. Oczywiście można się tam pochwalić swoimi dropami, jeśli gracie w Pokemon Go, pochwalić się swoimi kodami, jeśli chodzi o giereczkę, czy też na przykład umówić się na meczyk w TCG Live, korzystając chociażby z czatu głosowego. Serdecznie zapraszam. Teraz nie wiem, czy przerzuciłem, czy nie. Nie przerzuciłem. Czyli energia na dół. Energia. Jabłuszko. Kwiatuszek. Wypalona świeczka. Brudny kot. Jabłko w sosie. Budynek. Żyrafa w masce. Nieudana tarantula w rewersie. Ognista małpa. No i dżin. Hehe. No to co? To jeśli chodzi o te ciekawsze karcioszki, zaraz sobie od razu je zakoszulkuję. No to mamy tak. Mamy Sunflorę, coś nie ostrzy. Mamy Sunflorę, mamy Ogerpona, mamy Propabasa, Blissey, Iron Bundle EX i Minccino z Temporal Forces. Tak samo zresztą jak Iron Bundle. Także całkiem nieźle. Jak na 10 boosterków, 6 dropów, jest całkiem ok. Zasilą na pewno moją kolekcję kart. Dodatkowo domówiłem kolejny album, ponieważ te karty, które widzicie tam gdzieś z tyłu, muszę w końcu posegregować i poukładać w albumach, żeby tak sobie nie leżały. Moi drodzy, to by było na tyle dzisiaj. Ja Wam dziękuję za obecność. Zostawcie lajka, suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Siema yo!